No i cześć! W dzisiejszym odcinku sobie zdemontujemy taki wyłącznik nadprądowy, który ma 614 gramów. Powinno się z nim znajdować miedź i mosiądz oraz srebro techniczne. Zobaczymy, co jest w środku. Jest to trudne do rozebrania, ponieważ tutaj te śruby są zalane. No i jeszcze tutaj te nity trzeba po prostu rozebrać. No i my wyciągamy sobie obudowę z pośrodka. Widzicie, mosiądz, mosiądz i miedź. Oraz jeszcze musimy sobie tutaj zdemontować oto te pośrodki tutaj takie. Tutaj było srebro techniczne. No i my zdemontowujemy sobie to na poszczególne metale kolorowe. Tak. Jeszcze śrubki. Jeszcze jeden śrubek tutaj z mosiądzem będzie wylatywał. Jeżeli się kanał podoba, zostawcie suba czy też lajka. Jest to takie domowe demontowanie wszystkiego. No i my tutaj jest właśnie w tym miejscu srebro techniczne. Tutaj styki. No i tutaj jest też srebro techniczne w tym mosiądzu, ale to będziemy sobie odzyskiwać później. Nas teraz interesuje miedź i mosiądz. Jak to sobie zdemontować? Musimy po prostu jakoś improwizować. No i po prostu wyszarpywujemy sobie tutaj te części jakoś takim sposobem. Te plastiki wydostać trzeba z tego nożycami najlepiej. Co jest akurat trochę trzymie żelazo w tym, ale nie szkodzi. Jakoś sobie poradzimy. Tutaj jest jeszcze jakiś ten.
No i tutaj jeszcze tę część trzeba jakoś wydołować sobie. Wszystko to jest tak jakoś pospajane takimi badelami. To jest miedziocha. Miedziochę odklejamy. Czysty mosiądz. Tutaj właśnie to jest jeszcze czysty mosiądz. To więc sobie odkroimy z tej cyny. Tak. I zdemontujemy sobie to. Kolejny czysty mosiądz wpada. No i kontynuujemy pracę z tym rozbieraniem właśnie. Cyk i cyk. Kolejny mosiądz. No i bawimy się z tym po prostu, nie? Rozbieramy. Takie części jakieś wyłażą z tego. Bardzo ciekawe. Kolejny mosiądz ze stykiem srebrnym. No i tu jest jeszcze jeden cypelek. Taki. No. I kolejny mosiądz wpada ze srebrnym stykiem. No. Cyk. Jeszcze tutaj ten przełącznik musimy jakoś sobie zdemontować. Śrubki wywalamy, ponieważ nie jest to mosiądz, tylko żelazo. Śrubki sobie wywalimy. To, co tu jest, to jest czysty mosiądz. Teraz tutaj jeszcze tę część muszę sobie odrobić. No i my już mamy ostatnią mosiężną część wydołowaną, więc ile było tego mosiądzu, to sobie zważymy pod koniec filmu. Teraz musimy sobie ten miedziany drucik wydostać z tego stycznika jakoś tak. Odwijamy sobie. Bardzo grube drucisko to jest.
No i poszedł jeden miedziany drut, bardzo gruby. Z tego jednego stycznika to jest już żelazo. No i my oczywiście kontynuujemy pracę tutaj z tym rozbieraniem właśnie tego jakiegoś, jak się to nazywa, stycznik czy co. Odwijamy sobie tą miedzianą szpulkę z tego właśnie sprzętu. Tutaj sobie jeszcze tutaj odkroimy. Tak. No i po prostu wydołowujemy sobie tą miedziochę tutaj z tej szpulki. Po prostu odwijamy. No i jeszcze jedna szpulka tutaj jest. Zrobimy pauzę. Jak będzie gotowe, to się załączymy.
No i my wydołowaliśmy sobie, proszę Państwa,
wszystkie te trzy badziewie, w których była ta miedź. No i teraz sobie co? Sobie to zważymy. Bardzo grube drucisko to jest. No i tyle miedzi wpadło. To znaczy 66 gramów miedzi. No i mosiądzu ile tam było? Czystego mosiądzu 67 gramów, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ tutaj są styki srebrne. Jeżeli widzicie, tu jest sreberko techniczne, tutaj jest też sreberko techniczne. Więc to będzie do kolejnego odzysku. No i żelaza zostało nam włącznie ze śrubkami. Nam zostało... Śrubki to sobie zawsze sprzątam i dawam do takiego małego baniaczka. No i żelaza było 156 gramów. Oczywiście tutaj te części nie wiem, czy będę rozbierał, ponieważ to jest jakiś taki, ale idzie to fajnie też rozebrać, więc rozbierzemy to sobie. Ech, jak się to rozleciało wszystko. Ale są właśnie też żelazne części. No i 186 gramów wpadło miedzi. Jeżeli się rozbiórka podobała, zostaw suba czy lajka. Dziękuję za oglądanie. To wszystko z tego stycznika właśnie wylazło. No i tyle wyszło. Dziękuję za uwagę wszystkim. No i do zobaczenia.